Witam wszystkich. Teraz oficjalnie już kładę kamerę. Dobra jest. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Szymon Konieczny. Witam wszystkich widzów na YouTube. Dzisiejszym tematem będzie make-up Świętego Mikołaja. Zaprezentuję Państwu make-up, jak się przebrać za Świętego Mikołaja. Make-up mój osobisty. Otóż wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A niedawno były Mikołajki. Niektóre dzieci już dostały prezenty, inne dopiero oczekują. Ale na pewno każda z pociech Państwa oczekuje Świętego Mikołaja. A daję Wam sto procent pewności, Święty Mikołaj istnieje. U Świętego Piotra. Kto to był Święty Mikołaj? Każdy wie, biskup. W dzisiejszych czasach tradycja przyjęła się także, jak powinien wyglądać strój Świętego Mikołaja. Jakby to wytłumaczyć? Oj, to będzie trudne. Na przykład księża w kościele mówią, żeby za Świętego Mikołaja przebrać się najlepiej w czapkę biskupią. Berło, czy tam laskę, specjalny ubraczek świąteczny, papieski, broda. I tak powinien wyglądać Święty Mikołaj. Ale ze Stanów Zjednoczonych, z zagranicy, przyszła tradycja, że nie tylko Święty Mikołaj wygląda jak biskup, ale jak krasnal, czy zwykłą czapką mikołajową. Żeby dłużej nie przedłużać, wytłumaczę, jak się przebrać za Świętego Mikołaja. I przypominam, jeżeli to oglądają rodzice, bo to jest dla dziadków, dla rodziców specjalny filmik, żeby pod żadnym pozorem nie pokazywali tego filmiku dzieciom. Bo to jest mikołajkowa tajemnica. Aby dziecko później nie było zawiedzione. To także ostrzegam, żeby nie pokazywać tego filmiku, który nagrywam yy, dzieciom, tylko oglądają rodzice. A chcą dziecku zrobić na pewno na święta niespodziankę i przyjemność i sprawić radość. Do stroju Świętego Mikołaja potrzebne są przede wszystkim, mam takie buty, kalosze. Ładnie ozdobione. Następna rzecz. Spodnie Świętego Mikołaja, które zakładamy najpierw spodnie. Później możemy do tego dołożyć jakiś brzuch, czy poduszkę włożyć.
Broda, rzecz najważniejsza. Czapka, o której wspomniałem. Czy papieża, czy taka kras-, krasnalowa. Rękawiczki. Kubraczek. Pasek. Może być od waszych spodni, może być zamówiony na Allegro na przykład. Z gadżetami stroju Świętego Mikołaja. Przepraszam bardzo, muszę sprawdzić, czy nagrywa. Wszystko jest pięknie. Jedziemy dalej. A więc, no i taki, taki make-up. Prowadzę stronę na Facebooku Koncertomania Sielska i Okolice. Jako pasjonat promuję wydarzenia kulturalne w okolicach, imprezy plenerowe, kameralne, fotorelacje oczywiście. No i również reklamuję, pomagam reklamować sztukę cyrkową u siebie w mieście, cyrków. No i przebieram się za klauna. To jest coś podobnego jak klaun. Święty Mikołaj jest coś podobnego jak klaun, tylko klaun jest bardziej wesoły, dużo się wygłupiać trzeba, a Święty Mikołaj to jest bardzo poważna inicjatywa. A więc przechodzimy do prezentacji. Najpierw ubieram kubraczek. Przypominam jeszcze raz, już po raz trzeci, żeby dzieciom tego nie pokazywać. To jest lekcja dla rodziców i dziadków. Ubieramy kubraczek Świętego Mikołaja, pasek i przypominam, że możecie włożyć tutaj poduszkę jako brzuch. No i mamy już paseczek zrobiony. Następnie bierzemy czerwoną farbę. A dlaczego? Żeby zrobić przemarznięte policzki. W ten sposób. O, w ten sposób malujemy, żeby nos też był czerwony. W ten sposób. Święty Mikołaj. Pamiętajcie, jak jest dziecko malutkie i się boi, to lepiej nie robić make-upów, żeby się nie przestraszyło, tylko delikatny strój. A jak już są starsze dzieci, to można kombinować w ten sposób. Ja jak chodzę po ludziach jako Święty Mikołaj na zamówienia, to właśnie tak się przebieram. Kredka biała do malowania brwi.
To jest tak samo jak klauna, ale to też się przydaje do przymrożonych brwi. O, w ten sposób. No i oczywiście, o, można wspomóc sobie też rzęsy. O, w ten sposób. O, jest zrobione. Zobaczę, czy się nagrywa. Wszystko fajnie, bo ja nagrywam z telefonu, ale ja tak nie widzę i boję się, żeby mi filmik nie padł. No i następny etap. Ubieramy brodę Świętego Mikołaja. W ten sposób, o, za uszy, poluzować, sprawdzić, czy nie widać. W ten sposób można zakryć, żeby nie było widać naturalnych włosów. No i taka peruka. Tylko ubieramy w ten sposób, żeby, żeby nie było widać yy, naturalnej fryzury, bo od razu dziecko się skapnie, że coś jest nie tak. Następnie bierzemy czapeczkę. W ten sposób ciak, nakładamy w ten sposób tu, o, hops. Na końcu okulary Świętego Mikołaja. Ja mam zwykłe. W ten sposób, o. Rękawiczki. Na sam koniec. I rekwizyt Świętego Mikołaja, dzwoneczek do dzwonienia. No i rzecz podstawowa, żeby być Świętym Mikołajem, trzeba umieć zmienić głos.
Ho, ho, ho! Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Czy tu mieszkają grzeczne dzieci? Ho, ho, ho! Merry Christmas!
No i zmienić głos tak, żeby dziecko nie poznało. No i tak to wygląda. I oczywiście mieć oczy dookoła głowy, w razie jakby dziecko chciało pociągnąć za brodę, to żeby Mikołaja nie zdemaskowało. Także drogi rodzice, Pomyślcie o waszych pociechach, zróbcie niespodziankę na święta, strój świętego Mikołaja. Zaprezentowałem, jak to się robi. A jeżeli jesteście w gościach, to lepiej powiedzcie, gdzie wychodzicie. Najlepiej powiedzcie, idę do kolegi na piwo. Na przykład. No, a później gdzie byłeś? A na piwie. No. I tak to wszystko <clears throat> wygląda.
Także Święty Mikołaj pozdrawia, życzy wszystkim widzom YouTube'a zdrowych, wesołych świąt.
A teraz ja we własnej osobie życzę również wesołych świąt. I jeszcze na koniec, jak ściągacie coś, to ładnie wytrzeć make-up, żeby też nie było widać, że coś było nie tak. No. W ten sposób. No. Także ja też życzę udanego dnia. Także polecam zrobienia dziecku niespodziankę na święta i na Mikołajki w ten sposób. Dużo zdrowia życzę. Pozdrawiam serdecznie. Szymon Konieczny.